Oh.
Czy to prawda, że wbijam legendę w dziesięć dni? No w siedem, bo muszę Matiego pokonać. Dlatego gramy tutaj areny Valerą.
Będę walczyć z honorem.
Tam robię kurde challenge dwanaście winów na arenie w dwanaście kurde podejść.
Zachowaj
No to co? Tego wymienimy, tego wymienimy. Zostawić tak? Koniu?
Oż kurczę, bo aż mi czeka, na telefonie mi zniknęło.
Dobra, zostawię tam. Co ty się tam znasz? Prawidłowo.
Jestem gotów!
trzy dwa, ona też ma gonię. Nie wiem, Goniu, co teraz zrobić. Czy go uderzyć bronią? Czy rzucać porucznika kościo tego?
Ja bym wykojnował broń i kurde zaatakował.
Tak.
<clears throat> No.
Ja miałem zawsze broń na następną rundę, nie? A czemu ja nie dostałem na, na ten części, karty części, a on dostał? To nie było tak, że ja też miałem dostać?
Nie, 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 to z innej karty. To z Yetiego.
Czuję smak many.
To teraz bym go rzucił. Nie?
Coś do mnie mówiłeś, to nie słuchałem.
A, że go rzucę, powiedziałem.
<clears throat> A, bardzo dobrze rzuciłeś, kurde.
I walnę go na mordę. Nie, w ogóle go nie uderzę.
Nie, ja bym w ogóle. No, dobrze.
Dobrze, że sobie obiadek dziś zjadłem dobry, kurde. O, trzy cztery.
Serio dostał akurat tego... O Boże. No dobra, masz easy turę.
No i tak mam broń, nie? To co? To walnę go w nią. Nie.
No to do roboty.
No tak trzeba było zrobić. Mm, I wiesz, co bym rzucił? I bym rzucił golema zbożowego.
Tak.
Golem zbożowy spoko jest postacią. Macie do wyboru golema zbożowego, to go używajcie.
Bo w czwartej on może zagrać tego. W czwartej on może broń zagrać, o, albo właśnie ducha.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
No, ale golem zbożowy, reaktywacja, kurde. Mogę szarżą przywalić w kogoś. Bronią mogę rozwalić tego, te... A nie, bo nie będę miał już na szarżę, bo mi nie starczy pieniądza. Co myślisz, Goniu, o tym wszystkim?
Ja bym zagrał szarżę w trzy jeden, a ten dwa jeden w twarz poszedł.
Tak?
<clears throat> No, no bo jak nie zagrał w czwartej, to by broń zagrał niż tego, więc nie ma. No co to nie wiem, konsekracja mogłaby być słaba, ale to też...
Nie ma broni, mówisz?
Chcesz coś wysadzić?
O kurde, serce kart są? No i kurde, ty masz serce kart, nie?
Serce kart, kurde, na mordę. Co mi zrobił? O fuck. Mm, to ja bym rzucił teraz, no nie wiem.
Czekaj. Kurde, to zrobił.
O, no mogę.
No, chociaż nie, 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 czekaj, nie, nie.
Wszystkim niezranionym.
To jest słaba tura na...
Wszystkim niezranionym wrogim stronnikom.
Chociaż...
No jak? Zabiję jednego, tego zranię i go straduję zaraz. Nie?
Właśnie, tylko że ci tak czy siak on zginie.
No ale będę miał postać na stole cztery trzy jeszcze, nie? Aha, że ten ją z tą trzy dwa zniszczy?
siedem, to tak. Ja bym zagrał po prostu tego, tego. Yy, zatrzymany z lewej strony. Wejdował dwa jeden w trzy dwa. Bo kurde value potrzebujesz, no.
Tak myślisz?
Tak jest kurde najlepiej.
Nie wiem, Goniu, czy to był dobry ruch.
Był kurde.
Hej! Widzę stąd mój dom!
No i teraz mogę rzucić, nie? Tego typa. Wszyscy by...
Nie, nie, nie. Teraz tego za...
Czemu?
Teraz czekaj, czekaj. No bo co on ci da? Bo nie będziesz mógł ani Hero Powera, ani nic użyć.
Nie będę mógł, no.
Więc ja bym zagrał tego za trzy i kurde wypatroszenie w środkowego, no.
Kombinację? Środkowego?
No bo on ma furię wichru, jak z ten Hero Powera użyje. <clears throat> Na razie jesteś kurde w słabej pozycji, ale jest szansa, że to się odwróci zaraz.
Ja jestem w pozycji defensywnej, wiesz.
Kurde.
Czekam na rozkazy.
Mogę po jeden zadać wszystkim. Mogę na przykład cztery dwa uderzyć z miecza.
Nie, wiesz co, użyj hero... Nie, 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 użyj, użyj, użyj Hero Powera i kurde pandę zagraj. Mimo że będzie trzy siedem, to potrzebujesz.
Jaką pandę?
Już... No to tą, no.
Jesteś pewien?
Tak, no bo no, potrzebujesz defensywnej jakiejś karty i tego jeden jeden zabij.
No a nie mogę na walnicy ostrzy, nie mogę jebnąć?
Nie, nie ma sensu.
Czemu?
Bo kurde lepiej ci straduje ta panda. Ta panda ci przynajmniej trzy karty straduje. Znaczy no dwie jak będzie głupio tradował, ale...
Mhm.
Jesteśmy ostrzem.
Tego jeden jeden walnij.
Mam coś zabić?
Tak, jeden jeden.
No to do roboty.
No nie wiem, Goniu, nie wiem, nie wiem. Ciężko to wygląda, wiesz?
Ma smoka? <laughs> Ma smoka jeszcze, nie. O, to jest bardzo dobre. Chyba.
No ja muszę tą nawałnicę ostrzy rzucić.
Czekaj, bo to... Czekaj, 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 czekaj. Teraz będzie ciężka ta... Czekaj, czy ty może... Czekaj, tym zadasz ile? cztery damage'a wszystkim. Mało.
Czekaj, daj twojej broni plus trzy do ataku, a później rzucę nawałnicę ostrzy.
No właśnie o tym mówię. Tak, tak, ale to da, zada tylko cztery damage'a wszystkim.
No jak tylko cztery? No to zabiję mu raz, dwa, trzech mu zabiję.
Tyle
Ta, tamtych sobie już dobiję jakoś. Nie.
Nie, musisz zagrać tego za piątkę yy, i tego za trójkę i siebie wyleczyć.
Okrzyk zadaj wszystkim po dwa punkty, tak?
Tak. Tak, tak, zagraj to.
Hmm.
Co czai się w
Zaatakuj tego cztery dwa. cztery trzy znaczy. siedem.
cztery trzy tego zagonia.
Tak.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Wylecz siebie.
Na pewno nie chcemy ostrzy rzucić?
Nie, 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 wylecz siebie. Ostrze zachowajmy, bo może no teraz mają po trzy H P, więc teraz będziesz mógł tych ostrzy zagrać. Jak teraz wywali jakieś gówniane małe karty, to będzie dobrze.
Dobra.
Na razie grał gów... znaczy no małe karty, więc jak teraz pozagrywa jeszcze, to masz dobrą górę.
To mu wyczyszczę stół, nie?
No.
Wyczyszczę mu stół. Nieźle.
I kurde. Damage'a potrzebuję.
Tak sobie myślę.
sześć.
Co on tam tworzy?
Matematykę, kurde, wyższą.
Śnie, a cały świat drży w posadach.
<laughs> What the fuck? Skąd, Teraz stary serce kart. Masz, kurde, tego. Assassinate'a. Deku.
No i co teraz?
W dupie jesteś.
Czemu?
Ale w każdej, w każdej grze masz typów z legendami. Tamten miał tego. Za piątkę, ten ma Isera.
No dobra, no ale on ma legendę cztery dwanaście, nie? To nie aż taka jest legenda.
Ale ona dodaje mu kartę, to jest jedna z najlepszych. Jak nie możesz zabić tej legendy, to tak naprawdę on wygrał grę, bo ma strasznie mocne karty. Eee, no to co możesz zrobić?
No to teraz ja zagram, okej? Ci, ci. A nie, nie mogę nic zrobić.
Dobra, weź nie kurde ten, tylko... Boże, ile masz? Dwa, dziewięć. No musisz zagrać.
Ja bym cztery, dwa i trzy zagrał i dwa i jeszcze jeden do ataku temu i mu tam zostanie mało życia temu smokowi.
Walnij jeden jeden w jeden. Walno, walnij ryjem w tego jeden jeden.
Ale czemu? Nie, Goniu, ja później co zrobię? Ja później przegram i mi powiesz, o, przegrałeś.
Dobra, rób co chcesz, rób co chcesz.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie, spadaj. Oczywiście.
Tak zrobiłem mu, kurde. Goniu. Ty już jesteś nastawiony na przegraną. Ja muszę swoje techniki teraz zastosować. No nie jest dobrze. O ja, ma takiego wielkiego smoka. Skąd on ma takie wielkie smoki? No nie.
No i rip.
No nie. Patrz, stary, ukrył go. Ale kurde, przypał. Co to jest karta snu? Co to robi na przykład?
No to są takie bardzo mocne karty.
O, wypatroszenie mogę w niego trafić, czy nie? Jak on jest ukryty? Goniu.
Farta trochę miał. Nie, nie możesz, no farta miał.
Nie da się. No to koniec już, nie?
Koniec.
No to do roboty.
Kurde, Goniu, no porobił nas tym tym smokiem cztery dwanaście.
Ale no, co ja powiem, no nie wiem, ta, przed chwilą ta tura była gówniana strasznie, a poza tym ten... Yy, no masz na trzech winach dwóch typów z legendami spotkałeś.
Nie wierzę w to. trzy dwa. Popłakałem się. A czemu? A ja nigdy nie będę miał legend. Jak ja mogę? Jak można w ogóle to wygrać, nie mając nigdy legend? O, odstawił mi. No nie, no jakieś smoki powystawiał szmaragdowe.
Można. No to są, to jest właśnie karta Smoga, cztery many siedem sześć.
Kurde. Dobra, szósty level mam. Mm. Kosior, zadaj jeden punkt obrażeń za kartę. Super. <coughs> Dobra, teraz to go nie musimy wygrać. Nie ma, nie ma już szans.
No.
Cyganiarz. No ja wiem, że ty pomagasz, ja tu patrzę, co piszesz i staram się stosować twoje techniki. O, bana dostałeś, sorry. Ale to nie ode mnie, bo ja mam ręce tutaj jakby co. <laughs> Bodziak, kurde, zaorał.
Ej, kurde, bodziak, no.
Cyganiarz, sorry, kurde.
Kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
No właśnie, no nie mam szans. No ale dobra, ale będę walczył dzielnie. To co wymieniać? To... Wiesz co, zostawię resztę, bo to i tak nic lepszego nie dostanę, bo ja nie mam prawie jedynek. Mam jedną jedynkę chyba, nie? Goniu.
No nie, chyba masz dwie, ale możliwe, że jedną. No kurde, teraz masz super opener, no.
Jaki super opener, co mam niby zrobić? Koniec.
Kurde, coin znowu, nie no, coin, kurde, herszt, no. A wiesz, no ten, kurde.
Jaki herszt? Aha, bo coin się liczy jako ten. A,
Tak.
To nasze miasto, frajerze.
zapomniałem. Kurde, nie wiedziałem o tym. Znaczy wiedziałem, ale zapomniałem.
Tego się nie spodziewałem. <laughs>
Coś o
Kurde, miałem zmienić tył talii, pewnie dlatego żeśmy przegrali. Coś tak czuję.
Czemu zmieniłeś? Ja nie.
To co? Burzyciela, nie? Te.
Możesz burzyć.
Jakąś kombinację by trzeba było zrobić, ale się nie da, co?
U. Czekaj, myślę, czy warto. Nie no, da się, tylko czy warto.
Nie, nie warto chyba. Wezmę golema zbożowego, postawię.
Czekaj, czekaj, czekaj. Trzy, cztery. No, bo w następnej będziesz mógł, no postaw golema i kurde w ryj.
A czy ja mam tą bronią atakować kiedyś?
Leczysz. Nie no, póki co nie ma w co.
Może w ryj.
Jak jesteś pewny, że w następnej turze użyjesz znowu broni, to możesz zaatakować. Ale teraz masz dobre karty, o właśnie.
Szukam żywych lub martwych.
U, przywróć wszystkie postacie do pełni zdrowia, ciekawe. No to teraz... No nie wiem sam.
Musisz użyć tych. Użyj jednego wypatroszenia na tego trzy.
Noży?
Nie, wypatroszenie na trzy trzy, potem na drugie na trzy cztery.
A nie mogę użyć noży, golemem uderzyć, a wypatroszyć tamtego. Jedno mi zostanie wypatroszenie na wszelki wypadek.
Tylko że wtedy, że wtedy będziesz miał dwa jeden golema tylko na stole. No dobra, no możesz. Jak uważasz?
O, fajny mi wypadł teraz.
Taka karta, drzewo życia. Wszystkie postaci do pełni zdrowia, to i przeciwne też, nie?
Tak.
Nieźle. Ściągnąć mu kogoś?
No to piąteczkę zagraj.
Co my tu mamy?
Nie, tylko cztery sześć, tu cztery sześć, tu cztery z lewej.
Którą piąteczkę?
Ona jest odporna na czary, więc będzie dobra bardzo. Ja bym walnął tym jeden dwa w trzy dwa.
W trzy dwa, a nie w ten? W jeden trzy?
No to do roboty.
Nie, żeby musiał, żeby musiał stradować.
No. A to wszystko za dziewięć many, dokładnie, ale on uleczy też wrogów, nie?
Tak, no ale to dla ciebie jest dobre, bo ty będziesz używał daggera i będziesz bił jego miniony ryjem. Więc szybciej będziesz miał H P.
Musimy oczyścić słoneczne.
A to wszystkie postacie włącznie z moją postacią? Czy to wszystkie, co gram, jak to działa na stole, czy które postacie?
What the fuck, no bez jaj, co to było?
Co, za mocne?
O! <laughs>
Kurde. To można tak zagrać?
What the fuck? Jaki... <laughs> Na kogo ty grasz w ogóle?
Pierdolę.
Co to kurwa było?
Dobra. Ja bym mu babeczkę zabił i wystawił jeźdźca. Co ty o tym myślisz?
No zrób tak. To ma jeszcze następną babeczkę i kurwa bufa.
Dobra, bić coś?
Nie, nie.
Kurde, owca.
Skąd ci ludzie mają takie deki na takich niskich tych? Ale to będzie dobra karta na pewno. Dobra, to teraz piątkę musisz zagrać.
Którą? Tą strzałem?
Czekaj. Tak, to znaczy no masz jedną piątkę.
No wiem, a się pytał, upewnić się chciałem.
Zaatakuj, zaatakuj tym jeden jeden w tego jeden dwa, w sensie sobą.
No to do roboty.
Kurde, tego, wypatroszenie w tego dwa trzy.
Gotowe.
No dobra. I zobaczmy, co on teraz uczyni.
O dobrze, więc w ogóle. Pierwszy, co za dek.
Myślisz, że damką wieżę bić? Czy on mi skopiował postać właśnie? Daj wszystkim twoim... Co mało daj?
O co chodzi? Jak ty trafiasz na tych ludzi?
Skąd oni mają takie karty?
Musimy oczyścić słoneczne.
Padło mu to z portalu, no nie mogę.
No i co teraz?
No gówno.
Mam dwanaście, to się nie sumuje, kurde.
Musisz tym dwa siedem w jeden dwa walnąć, no i kurde musisz drzewo życia. Ale to miałeś strasznego kurde pecha. Ja pieprzę. Trzy gry pod rząd miałeś typów, którzy ten, dwóch miało legendę, a trzeci z portalu wylosował legendę i to zajebistą.
Dobre zagranie.
Nie no ludzie, to nie jest przegrane jeszcze, kurde, chociaż będziecie
Zobaczymy, zobaczymy.
Kiedyś będę taka jak ty.
Kurwa.
zbufowany, teraz będzie miał.
Ja pierdolę. To jakieś pomysły, Goniu?
Czekaj, jest, wiem co możesz zrobić. Kurde, zagraj włam. Jak ci wypadnie teraz freeze jakiś, nie, włam, włam, włam.
Żuka?
Ten zatrzymany spell. Teraz freeze jakiś, żeby wypadł. Uff, no ja pierdolę. Możesz, no nie wiem, możesz zagrać.
No nie wiem. To mogę żuka jeszcze. To co mi...
Nie no, kurwa, niepotrzebnie żuka zagrałeś.
Mam noże, stary. Szarża, okrzyk bojowy, daj twojemu przeciwnikowi. Kryształ many.
Mogłeś jeszcze to przedłużyć, ale dobra.
Biorę tego, stary. Będę go bił szarżą.
Zabiję w następnej turze.
Nie pozwolę mu na to. Ten może się jebnąć.
Nie, ale że ten... Nie, on by przegrał, gdyby nie wyszedł mu ten Mistcaller. Zobaczcie, on już kart nie ma przecież w tym tym.
Zaraz dokonać wyboru.
Ja pieprzę. Typa uratowało to.
Gotowe.
No nie no, Soul serio ma słabe szczęście. Kurde, deck znowu miał zajebisty.
Nie mam, kurde, serca kart.
Nikt nie pobije moich cen.
Może spell ma na koniec. Pojebie many, no.
A, weź z taką grą, kurde. Weź, Goniu, gdzie jest serce kart, które powinno mi przy tutaj ten...
Właśnie nie wiem.
Stary, sześć leveli zdobyłem na tym, na tej arenie, rozumiesz?
Ale jak, jak można... Jezu, trzy... Co to za ludzie grali?
No nic, już muszę otwierać tu. No stary, no ktoś musi mieć te legendy, nie? Na pierwszych, no.
Ale że ty ich spotykasz trzy razy pod rząd.
Ale ktoś ich musi spotkać przecież na początku, nie? Dobra, otwieramy, kurde, pakiet, może przynajmniej jakiś mocarz mi wyjdzie ten. Boom! Legendy, wpadajcie do mnie. Bum, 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 bum. Rzadka karta, Murlok rycerz, kurde. No patrz, same mi fajne rzeczy. Wszyscy na koniach. Prawie poza jakimś jeżem jednym. No, stary. Ach, ludzie.
Ja se kurde arenę zagram.
A, wejście. Nie gram już w tą grę nigdy. Jeszcze tylko skomentuję w sobotę i rzucam to.